Dzisiaj będzie test, bardziej to już test radia w tym Panasonicu F dwa. Radio magnetofonie z osiemdziesiątego piątego roku bodajże. Niestety ma problem, ma dwa problemy. Ze wskaźnikiem skali, który stoi tu w tym miejscu, bo się złamał pasek zębaty. On jeszcze działa, ale i tak ma mniej problemów. No jeszcze działa. No działa, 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 ma radio działa. Tylko nie pokazuje częstotliwości.
Orderów. No i w tym momencie jest ta konfrontacja, ale ona teraz staje się też mm, taką pełną oszustw.
Nie wiem, czy to jest początek skali, czy koniec. Nie wiem, w którą stronę to idzie. Jest na rozwiniętej antenie.
Ona zawsze była czysta, ale w tej chwili te oszustwa stają się takie bardzo agresywne.
Prawie że do sufitu tam parę centymetrów. No z dziesięć, piętnaście, no piętnaście może nie.
I no dam przykład na,
Te dwanaście centymetrów do sufitu brakuje tej antenie, a to stoi tutaj na sprzęcie na Kenwoodzie, son, Soniaczu, Technicsie i drugim Soniaczu.
na, na poziomie organizacji międzynarodowych, na które w tej chwili na aborcję idą olbrzymie pieniądze, zwłaszcza ze Stanów Zjednoczonych, które odblokował prezydent Biden. No i oni po prostu płacą.
Czy to może jest Radio Maryja?
O N Z-owskie,
S K prawdopodobnie. Jak to jest S K, zobaczę. Odbiera lepiej od Sony. Znaczy Sony też ma problem ogólnie. Czyli to jest początek skali.
które można
A to jest moja antena właśnie do wieży. To jest przewód. Robiono taka antena, kurde, z przewodu po prostu. Ale skuteczna od lat. On działa jeszcze jakoś. No bo na przykład F M, nie, R X pięć tysięcy sto osiemdziesiąt, ten taki ze wskaźnikiem tutaj z osiemdziesiątego pierwszego roku, on przestał działać.
Zabytki.
Znaczy przestał działać, niby wrócił silniejszy. Magnetofon zaczął grać jak trzeba.
Adwentowy w Pradze, czeskich Budziejowicach, Olomoucu lub Pilźnie.
Przynajmniej bardziej jak trzeba niż grał.
I sprawdź trasy i nowości w czeskich ośrodkach narciarskich w Karkonoszach, Górach Izerskich, Orlickach, Masywie Śnieżnych, Jesenikach, Beskidach, Rudawach i na visit czech republic kropka
Bo mnie kręcił za wolno, silnik już nie domagał, a teraz to całkowicie przestał grać. Słychać szum w głośnikach. Jak się podłączy słuchawki, słuchawki jacka dużego.
com.
Nie słychać już tego szumu. Czyli wzmacniacz jest sprawny. Na magnetofonie, na radio nic nie słychać. Od potencjometru nie zależy, od przełącznika funkcji nie zależy. To jest Radio Wiktoria. Od przełącznika nie zależy, wskaźnik nie pracuje w ogóle. Na słuchawkach też, na wejściach głośnikowych dźwięku się nie usłyszy.
I tak
Będzie mi chyba co roku padał jeden Panasonic. Bo dokładnie to samo stało się D S czterdzieści pięć bez dźwięku. Znaczy, bo tam dźwięk, ale bardzo cichy, a tam tylko szum jest. I też wskaźnik nie pracował.
Miejsce piętnaste.
Niby jakby selektor wysiadł.
No to zależy w
Wspierania krajowej gospodarki poprzez świadomą
W walce ze skutkami światowego kryzysu. Jeżeli twoim źródłem ciepła jest węgiel,
Byłoby Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Oczywiście.
Radio Plus.
Natomiast w związku z tym
Radio Q. Jedynka.
Tylko jednym.
To gdzieś po drodze trójka. Zobaczymy fale długie. Solec kujawski jak nic. To obok pracuje ładowarka baterii R sześć. Fale średnie. Początek skali.
Határok nélkül mai adása.
Nie mam rozeznania w stacjach na średnich.
Больше всего, что звучало в то время в рок и поп-музыке.
Odbiera nawet całkiem sporo.
Об этом говорится в проекте заявления Российской Госдумы в связи с расстрелом российских военнопленных. Завтра Нижняя палата парламента рассмотрит и может принять.
Zobaczmy krótkie. No, krótkie na teleskopie odbierają już. I tu się można wspomóc precyzerem.
هنا دلهي. القسم العربي لإذاعة عموم الهند الخارجية يقدم الخدمة العالمية رقم واحد على تردد.
Their dreams and leaving their mark. Want to know how they beat the odds and made a difference?
Stacja
Footprints brings you the true life stories of their journey.
angielskojęzyczna. Bo może też być chińskie radio międzynarodowe. Nie pamiętam, czy to było na średnich czy krótkich właśnie. Chyba na średnich.
Experience the musical classics of the East.
Całkiem wyraźnie. Podkręcimy.
Mingle with the masters of Chinese music.
Spróbujemy dostroić
这种美召唤着女性。
precyzerem.
Music Talks. Witness the sound of antiquity and modernity.
Telefon nawet jakoś specjalnie nie zakłóca. I włączona wieża.
Get a balanced analysis on both domestic and international topics within the framework of cross-cultural comparisons. This is Dialogue.
Hello and welcome to Dialogue. The lingering pandemic, the Ukraine crisis, soaring inflation, the E U energy shortage, extreme weather events, and other factors have been plaguing countries across the world this year, bringing rapid changes unseen in decades.
Ale słowa wyraźnie słychać. Da się tego słuchać, wiadomo.
What can be done to address?
Culture. Uh, the uh, Senegal is playing Netherlands, and I'm just reading this on the live page here. Uh, play has stopped.
Nie wiadomo, na jakiej, na jakiej to częstotliwości jest.
Uh, it looks like one of the players, Cheikhou Kouyaté, is down and is not moving. Uh, an update says, I don't think Kouyaté is going to be in a position to carry on the score.
Albo wskaźnik zaniemógł. W ogóle w Panasonicach to C C trzydzieści dziewięć N, bo miałem to samo.
Uh, at sixty-six minutes past, uh, Senegal uh, nil, Netherlands.
I to jest precyzer fal krótkich. Ta muzyka, można zobaczyć, jak brzmi na falach krótkich. To jest już słabszy odbiór. Kręcę w tą stronę skali. Czyli tutaj już jest bardziej po tej stronie. Tam nie mam rozeznania. W A M-ie. Wiem, że na długich Solec Kujawski, Polskie Radio, pierwszy program. dwieście dwadzieścia pięć kiloherców, kiedyś dwieście dwadzieścia siedem.
Robić. No i mówili, że to
trzydzieści cztery w tej chwili na zegarku, a ze mną jest Dorota. Witam serdecznie.
Panasonic miał zawsze dobre radio.
Dorota, przed tobą najszybszy konkurs świata.
S K odbiera normalnie.
Od razu.
Roku. Krystian?
Grzecznie położyć się spać.
Po prostu
Nie ulega
słyszenie bani. Bo jeżeli będziemy tylko i wyłącznie jazgotać na siebie w taki właśnie agresywny sposób, jak robi to
Od dwóch do
Magdalena Ptaszyńska, jedna z jurorek w konkursie.
To by było na tyle.